W Rumi podczas ogólnopolskiego turnieju tańca sportowego tancerze walczyli o Puchar Burmistrza Miasta Rumi.
Uczestnicy mierzyli się w kilku konkurencjach.
Każdy blok taneczny, od rana począwszy, jest podzielony na kategorie taneczne w zależności od wieku i poziomu zaawansowania, czyli klasy tanecznej.
Zdaniem organizatorów turnieju poziom rozgrywek był wyjątkowo wysoki.
W Rumi jest wiele talentów, które można wypromować w Polsce, tak?
Na turniej do Rumi zjechały się pary z całej Polski, wśród nich te, które dopiero zaczynają swoją przygodę z tańcem.
Ja lubię czaczę, bo się dużo ruszam.
Ja lubię na przykład quickstepa, bo są fajne kroki.
Dziękuję bardzo, to były pary klasy B.